In the castle golden, but until the gates are open, I just wanna feel this moment.
I just wanna feel this moment.
Przez lata ludzie próbowali zrozumieć, jak działa ludzki umysł. Myśleli, że to po prostu komputer, zbiór kabli, impulsów, prostych reakcji. Ale mózg to coś więcej. To sieć pełna emocji, wspomnień, uczuć. Tego nie da się łatwo skopiować. Natomiast dziś
Wojtek, ciasto!
Ci ciasto? Gdzie ja? Gdzie ja jestem?
Witam wszystkich zgromadzonych. Mam nadzieję, że się podobało Lore Video. O Boże, ale się stresuję, dobra. Więc mamy tutaj, zaczniemy od prezentacji i później przejdziemy do pokazu tego Nekoci właśnie. Dobra, tylko zapuszczę muzykę. Jakby było za głośno, to mówcie, nie? Dobra, więc mamy tak, debiut Neko-chan. Może wielki projekt, może nie, zobaczymy, jak się rozwinie. Mam nadzieję, że się coś uda więcej niż kilka streamów takich zorganizować. Dobra, to lecimy. Kim jest Neko-chan? Neko-chan to model sztucznej inteligencji. To nie jest prawdziwa osoba, to nie jestem ja. Ja nie jestem Neko-chan, ja nie jestem Snacks. Jest wzbogacona elementem osobowości typu cute, might, cat girl. Koto dziewczyna, czajcie?
No i co? Stworzona, żeby tutaj streamować oczywiście. Projekt oczywiście, wiadomo, taki lekko skopiowany będzie od Neurosamy, tak? No i to jest dalej prototyp, tak? Trochę się namęczyłem, żeby to uruchomić, ale działa plus minus już trochę. Jeszcze dużo brakuje, ale damy radę. Dobra, więc co Neko-chan potrafi? No to tak, rozumie ludzką mowę i reaguje na komendy głosowe. Można z nią rozmawiać. Wow, <laughs> można do niej mówić. No. <laughs> Ale nie rozróżnia wszystkich głosów, w sensie różnych. I jako jedna osoba wszystko jest. Czy rozumie kocią mowę? Nie. No i prawie w czasie rzeczywistym odpowiada, mówi. Czasami trochę się zatnie, czasami nie. No i emocje, ekspresję tak modelu z VTube Studio ogarnia, żeby uruchomić. Dobra, i dalej. Emotki. Tutaj chciałbym już podziękować, tak wstępnie, Wercitowi i Zeldzikowi za emotki. Oczywiście tutaj piękne, najpiękniejsze emotki. No i mamy jeszcze te emotki od artystki. Balsyka się na Fiverrze nazywa. I co? No i takie ładne emotki. Mam nadzieję, że się podobają wam. Dobra, i teraz tak, cele. Jakie mamy cele? No to tak, jesteśmy tutaj na debiucie, tak? Później, tak, następnym krokiem będzie teraz, żebym stworzył plus minus jakąś drużynę. Znaczy to będzie takie, na czasie się działo, żeby znaleźć osoby, które pomogą mi, tak, tutaj przy kodzie, pisaniu i tak dalej. Albo właśnie przy moderacji. No generalnie taki, wiadomo, no typowy tył, tak, zaplecze. Później w dalszym kroku to będzie, nie wiem, funkcje będziemy tutaj jakieś tego, na streamie pewnie będę programować, albo dodawać, albo też poza streamami to będzie. Na pewno jedną z funkcji to będzie no, wyszukiwanie w sieci, bo póki co tego nie ma. Wszystko jest jakby tam, co ona wie, to tyle wie, tak? I z sieci nic nie wyszukuje. Później chcę się zająć rozpoznawaniem różnych głosów, co pozwoli na robienie kolabów, powiedzmy, w jakiejś przyszłości, tak? Bo będzie na przykład rozumiała kilka osób różnych, więc będzie czaiła, o co chodzi. No i co? Później upgrade głosu. Tutaj też będzie pomoc potrzebna na pewno, bo ja to nie ogarniam tego póki co jeszcze. Więc, a może się ktoś znajdzie akurat, kto ogarnia.
No i później po upgrade'zie głosu oczywiście przyjdzie śpiewanie, żeby coś zaśpiewała, jakiś cover, coś tego typu. No i później na samym końcu ewentualnie jakieś, żeby spróbować jakiś samodzielny stream odpalić, żeby nie musiał nic tego, żeby ona po prostu sama tu leciała. Dobra. No i podziękowania dla Zeldzika za emotki Avatar, Furiemu za grafikę do loga oraz banery na platformach, Wercitowi za to również za emotki te, tekst ten, Gibonowi za zmontowanie filmików, no i za wsparcie i pomoc Nadelkid, Dydek, Tygraj, Tefl, Arifi i Szrubia, bardzo dziękuję. Bez was ten projekt by nie powstał, tak? O, no. Dobra, więc teraz. Hej, Nekusia, opowiesz nam żart?
Hej ty, słuchajcie, co mówi informatyk. Gdy spada. Niech będzie Kemyt. Jak wam się podoba?